Na patelni rozgrzewamy olej, dodajemy posiekany czosnek, połowę cebuli i przysmażamy jakieś dwie trzy minuty. Następnie dodajemy mielone lub posiekane mięso wieprzowe. Smażymy, mieszając od czasu do czasu, aż większość płynów się zredukuje. Następnie dodajemy fasolę, doprawiamy chilli, mielonym kminem, według uznania solą. Dusimy jakieś pięć sześć minut i odstawiamy w ciepłe miejsce. Tortillę podgrzewamy na suchej patelni. Odwracamy na drugą stronę. Posypujemy po całości startym serem. Na środku układamy warstwę mięsa zapieczonego z fasolą. Posypujemy pomidorkami, papryczką jalapeno, surową cebulką i kolendrą. Następnie brzegi zawijamy do siebie, tworząc kopertę. Przypiekamy jeszcze chwilę z jednej strony, następnie przekładamy na drugą stronę. Jeszcze chwilę przypiekamy i gotowe! Smacznego!